Proszę wejść. Witaj, nowa dziewczyno. Twoje imię to Amelia, zgadza się? Aha. Według dokumentów wyrzucono cię już z 3 szkół.
Właściwie z czterech.
Żarty z nauczycieli? Niszczenie mienia szkolnego? Chuligaństwo? Które z twoich przewinień jest najpoważniejsze?
Któregoś dnia kopnęłam piłkę do siatkówki.
Dramat.
Wkradłam się kiedyś do stołówki i zjadłam wszystkie bułeczki.
Jesteś prawdziwą buntowniczką.
Pomieszałam też wszystkie numerki w szatni.
Tak, nigdy wcześniej nie mieliśmy do czynienia z takimi chuliganami.
Z tej szkoły na pewno też mnie wyrzucą.
Nie sądzę. Nikt ci nie mówił, że nasza szkoła nie jest zwyczajna?
Szkoła jak szkoła, nic specjalnego.
Tutaj nikt nie będzie ci współczuł. Poznajcie się. Oto nasz dyżurny. Dba o to, aby uczniowie byli posłuszni.
W szkole tak nie wolno.
To szkoła specjalna dla trudnej młodzieży. Tutaj my decydujemy, co można robić, a czego nie. To co? Twoje imię to Amelia.
Tak, Amelka Karmelka.
Okej, Amelka. Ja jestem dyrektorka Kat i prowadzę tę szkołę. Lepiej zapamiętaj moje imię.
Postaram się.
No jasne. Czyli będziesz się uczyć w klasie 356.
Ale muszę się uczyć w piątej A.
Powtarzam, to nie jest zwyczajna szkoła. Ej, zabierz dziewczynę na zajęcia.
Mogę iść sama.
Nie, sama nigdzie nie pójdziesz.
A czy to konieczne?
Tak, zdecydowanie.
A mogę usiąść przy innym biurku? To jest brudne. Dobra, dobra, posiedzę tu. Horror, nie szkoła.
Ej, spójrz, wygląda na to, że jest nowa. Chodźmy się poznać.